Dzień dobry, cześć i czołem bikeshowowcy. Witam Was znowu na kanale i zapraszam Was na materiał o rowerze, na który wiele osób czekało. Nie wiem, czy czekało na rower, ale czekało na materiał na pewno. Czyli dzisiaj będzie historia mojego Staleza, roweru, który tak w sumie sami ochrzciliście na Stravie i w paru innych źródłach. Roweru, który zaczął swoje życie jako aluminiowy frameset Specialized, ale Sprint, który kupiłem rozwalony zeszłego lata i z tej rozwalonej ramy, która miała być początkiem historii o tym, jak naprawia się aluminiowe ramy, cała ta historia wyewoluowała do realizacji czegoś, co podobno jest marzeniem każdej osoby, która zajmuje się zawodowo rowerami. Czyli testujemy dziesiątki aluminiowych, karbonowych rowerów, a finalnie to wszystko sprowadza się do tego, że gdzieś na pewnym etapie rowerowego, dziennikarskiego życia wpadamy na pomysł, żeby zrobić sobie ramę taką, jakiej nikt inny nie ma, która będzie tylko nasza. No i taka historia właśnie dzisiaj będzie. Tak, wiem, że rower jest brudny, ale uwierzcie mi, że na nim cały czas jeżdżę i chciałem, żeby w tym materiale też było widać to, że to nie jest reklama, to nie jest gadanie o sprzęcie, którego nie znam, tylko materiał o rowerze, który już na tę opinię sobie u mnie zapracował. Moi drodzy, ja dzisiaj będę trochę takim rowerowym wołoszańskim i w takiej konwencji Wam opowiem o tym rowerze. Żeby nie przedłużać, cofnijmy się trochę w czasie do 30... Nie, nie tak. Cofnijmy się w czasie do początków w ogóle historii z tym rowerem. Film jest na kanale, nawet dwa filmy są, więc możecie sobie kliknąć i je obejrzeć. Jakiś czas temu, w zasadzie pod koniec lata zeszłego roku, w zasadzie chyba jeszcze w lecie po prostu, znalazłem na jednej z giełd typu OLX czy coś ten deseń uszkodzoną ramę roweru, w zasadzie po prostu frameset, na którym zawsze chciałem pojeździć, czyli frameset Specialized Allez, albo jak to woli Specialized Ale Sprint, czyli jedną z najbardziej ciekawych i oryginalnych ram aluminiowych na rynku. Ramę stworzoną trochę pod kątem kryteriów, w każdym bądź razie ogólnie rzecz biorąc bardzo ciekawą ramę ze względu na to, że jest to rama, która jest aluminiowa, natomiast absolutnie jest ramą, jeżeli chodzi o charakterystykę jazdy, wykonanie i ogólnie rzecz biorąc konstrukcję performance, tak bym to nazwał. Czyli ogólnie rzecz biorąc pewnie większość z Was i duża część z Was przywykła, że aluminiowe rowery to jest po prostu historia pod tytułem tańsze rowery. To są rowery, które są rowerami dla początkujących, a współczesna wyścigowa szosa to musi być szosa karbonowa. Natomiast są jeszcze marki takie jak Specialized, takie jak Cannondale, które mają w swojej ofercie rowery aluminiowe, które są rozwijane. W sensie są to rowery dla wymagających, rowery drogie, ale właśnie bazujące na aluminiowej ramie ze względu na pewne właściwości tej ramy. Oczywiście wiem, że tych niszowych marek jest jeszcze trochę więcej, ale mówiąc o tych dużych producentach, to właśnie Spec i Cannondale mają takie dwa ważne, myślę, że dla rozwoju aluminium modele. No i mi się udało tego Alleza Sprinta kupić za bardzo małe pieniądze, bo był uszkodzony, miał rozgięty tylny trójkąt, oczywiście nie będę tej całej historii powtarzał. Rower kupiłem ze względu na to, że stwierdziłem, że to będzie ciekawy temat, który pewnie i tak się zwróci, bo pewnie, jak dobrze wiecie, na YouTubie się zarabia na wyświetleniach, więc stwierdziłem, że jest to ciekawy temat, którego nie znalazłem w internecie, czyli temat napraw ram aluminiowych, więc jak zrealizuję 2-3 filmy, to powinno się to w miarę wrócić. I tak też się stało, natomiast oczywiście z tej historii wyszło, że tej ramy się nie da naprawić, albo inaczej, da się ją naprawić, ale nie osiągnie się efektów, które byłyby warte nakładów, albo które na przykład mnie by interesowały, bo można tam było zrobić tak naprawdę nowy tylny trójkąt za ciężkie pieniądze, ale też nie wiadomo, co by z tego wyszło i czy ta rama nie byłaby cięższa, czy miałaby swoje właściwości, więc tak naprawdę dla mnie chodziło bardziej o ciekawy temat, o porozmawianie z ciekawymi ludźmi, no i ogólnie zrealizowanie tematu właśnie o naprawach tego typu ram. Natomiast finalnie okazało się, że nie ma to sensu. Natomiast, co ciekawe i co w tym wszystkim dla mnie jest mega ważne, to udało mi się w końcu na tym moim wymarzonym Allezie Sprincie pojeździć i tak naprawdę zakochałem się w charakterystyce tej ramy. Wyjątkowo mi odpowiadała. To był rower w rozmiarze 56. W mojej konfiguracji bardzo sztywny, bardzo zrywny, taki bardzo chętny do jazdy. Ta jednak kryteryjna, mega sztywna i precyzyjna w prowadzeniu rama po prostu bardzo mi pasowała. Więc stwierdziłem, że warto by coś z tym jeszcze zrobić. Kupno nowego Alleza Sprinta nie wchodziło w grę z kilku względów. Przede wszystkim dlatego, że ten frameset kosztuje chyba ponad 7000 zł, a jeszcze nie oszalałem na tyle, żeby kupić aluminiowy frameset za ponad 7 kafli. A drugą sprawą było to, że te rowery są bardzo kiepsko dostępne, czyli co roku pojawia się pewna liczba, mała liczba framesetów dostępnych dla klienta detalicznego i one bardzo szybko znikają, więc stwierdziłem, że rozwiązaniem tej sytuacji będzie zrealizowanie innego marzenia chyba każdego dziennikarza rowerowego albo każdego, kto się długo zajmuje rowerami, czyli zrobienie sobie w końcu pięknej, to oczywiście jest zawsze względne pojęcie, ale jednak stalowej ramy na rurkach Columbusa, która skopiuje geometrię roweru, który tak bardzo mi się podobał, a co więcej, wykorzysta z tego roweru widelec, który był nieuszkodzony, który był prawie nowy i który jest, co by tu nie mówić, widelcem bardzo dobrym. No i słuchajcie, tak powstał on, czyli rower, który tutaj nazwaliśmy roboczo na kanale Stalezem. Rower, który jest po prostu stalową ramą wykonaną tak, żeby z jednej strony była klasyczną ramą, o takiej bardzo klasycznej wyścigowej geometrii, a z drugiej strony, żeby kopiowała rozwiązania z geometrii właśnie z Alleza Sprinta w rozmiarze 56. Więc mamy tutaj rower, który jest stalową ramą, ma wszystkie cechy ram stalowych, czyli właściwości tłumiące. Przy tym wszystkim jest wykonany metodą spawania TIG lub jak kto woli Lutowania, czyli mamy tutaj wyjątkowo precyzyjne i wyjątkowo niewidoczne łączenia rurek. Myślę, że jak ktoś nie siedzi w temacie ram współczesnych wykonanych z metalu i popatrzy sobie na tą ramę, to będzie miał duży problem ze zrozumieniem, jak to w ogóle jest połączone, że tutaj praktycznie nie ma śladów. Więc wszyscy fanatycy spawów i spoin z dobrych rowerów tutaj powinni doznać prawdziwej po prostu ekstazy, patrząc na te połączenia. Jest to rama, która jest w pewnym stopniu nowoczesna, w takim, jakim chciałem, bo umówmy się, ja tutaj chciałem też przełożyć cały osprzęt z poprzedniego roweru, w związku z czym mamy tutaj już hamulce tarczowe, mamy sztywne osie, więc generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o takie rozwiązania, a również stery, mamy tutaj rozwiązania, które są współczesne, które są mniej lub bardziej standardowe, no i też sprawiają, że ten rower poza walorami wizualnymi pewnego rodzaju unikatowością, bo umówmy się, drugiego takiego nie ma, jest też rowerem, który jeździ w dość współczesny sposób, jeżeli chodzi o takie kluczowe parametry, jak chociażby sztywność kół, przenoszenie mocy, tudzież po prostu hamowanie. Czyli mamy tutaj to, co jest moim zdaniem fajne we współczesnych rowerach, a przy tym wszystkim mamy ten taki klasyczny vibe rowerów stalowych sprzed lat, sprzed 10, 15, 20, 30, no jak sobie to kto chce ująć. Technicznie rzecz ujmując, mamy tutaj ramę wykonaną z rurek Columbus Spirit i Columbus Life. Oczywiście rama jest wykonana przez Bartka z Karamba Frameworks z Rzeszowa, którego mieliście już możliwość poznania przy okazji tematów o właśnie Allezie. Bartek tę ramę budował przez ładnych parę miesięcy, a może bardziej czekałem grzecznie w swoim miejscu w kolejce na to, żeby Bąbel skończył swoje różne inne projekty, które były w kolejce i żeby mógł się zabrać za mój projekt. Więc tak jak mówię, rurki Columbusa, które myślę, że są takie kultowe, jeżeli chodzi o tego typu ramy. Widelec z Alleza, który jest tak naprawdę widelcem S-Worksa. Jest lekki, sztywny i naprawdę pasuje do charakteru tego roweru. Plus oczywiście osprzęt, który jest osprzętem z innego roweru, ale do osprzętu dojdziemy za chwilę. Co jest tutaj ciekawe, jeżeli chodzi o stronę wizualną, no to jest tutaj też pewnego rodzaju historia, bo to może nie jest do końca mój styl, jeżeli chodzi o malowanie rowerów, bo wolę rowery bardziej stonowane, wolę rowery może bardziej czarne, może mam inny pomysł w ogóle na stronę wizualną tego roweru, ale historia była taka, żeby zagrać tą historią, czyli wzięliśmy widelec, który jest widelcem właśnie z Alleza, on nie jest lakierowany od nowa, taki był widelec w Allezie i dobrałem do niego ten kolor, który macie główny na ramie i napisy, które mają korespondować i podkreślać tę historię, jak ten rower w ogóle powstał i skąd się wzięła inspiracja na niego. Ja nie wykluczam, że go za jakiś czas po prostu przemaluję i będzie wyglądał inaczej. To jest w ogóle niesamowite i piękne w ramach stalowych, że tego typu ramy, framesety kupujecie na długo, nie powiem może na całe życie, ale tego typu rower tak naprawdę jak się o niego dba, to można go po prostu modyfikować, można go przelakierowywać, łącznie z tym, że można tutaj coś odspawać, coś zmienić, ogólnie rzecz biorąc zrobić mnóstwo innych rzeczy, więc jest to taki Byt, który sobie żyje gdzieś w waszym rowerowym życiu i możecie go zmieniać i robić z nim różne dziwne rzeczy, ale póki co mamy tutaj szary lakier z palety Audi. To jest w ogóle Nardo Grey, który trochę inaczej może wygląda na rowerze niż na samochodzie, przez to, że inaczej się światło układa, to jest inna skala, inne krzywizny, ale jest to lakier z palety samochodowej połączony właśnie z detalami z oryginalnego widelca z Alleza. Jeśli chodzi o osprzęt, to trzeba sobie jasno powiedzieć, że to nie jest jeszcze projekt skończony i pewnie jeszcze tutaj parę detali mam do zrobienia. Tak jak mówiłem, to też była kwestia trochę kosztów, żeby zrobić ten rower i wykorzystać części, które już miałem, ale w takiej formie, żeby w miarę pasowały do tej koncepcji wizualnie i myślę, że jakoś tam stylistycznie, chociaż jest parę rzeczy, które mi się tutaj nie podoba i które na pewno będą zmienione. W każdym razie mamy tutaj kokpit bazujący na mostku Deda, mamy kierownicę Pro Vibe Aero karbonową, ale taką dość subtelną, jeżeli chodzi o tą aerodynamikę. Mamy koła evanlite Champion ze stożkiem 45 mm, na piastach DT Swiss 240 z ratchetem 54, stąd ten donośny dźwięk przy kręceniu się koła. Naprawdę ratchet 54 w tych kołach jest bardzo głośny. Do tego mamy osprzęt Shimano Ultegra poprzedniej generacji, Ultegra Di2, który też jest troszeczkę pokombinowany, bo mamy tutaj korbę 105, taka mi kiedyś po prostu została. Ta korba tej strasznie wizualnie nie pasuje. Trochę ratują sprawę blaty, owale Absolute Blacka, ale tutaj finalnie wyląduje karbonowa korba Eastona. Taki jest mój projekt, jeżeli chodzi o ten rower. Obok blatów Absolute Black, które są dość ciekawe, jest też mała modyfikacja tylnej przerzutki, czyli mamy tutaj karbonowy wózek na ceramicznych kółeczkach od firmy Nova Ride. To jest ciekawe, nie jestem może fanatykiem wiary w fantastyczny wpływ ceramicznych łożysk w kółeczkach wózka przerzutki, ale w tym konkretnym przypadku ten wózek robi jedną bardzo ważną rzecz. Ultegra tylnej poprzedniej generacji, tylna przerzutka Ultegry jest dość głośna podczas pracy i faktycznie wymiana wózka na akcesoryjny sprawia, że ta przerzutka działa odczuwalnie ciszej. Opony Pirelli P0 Race w wersji Classic, czyli wersji z tym jaśniejszym bokiem i pedały, jak to już bywało u mnie od pewnego czasu, czyli Wahoo Speedplay, wersja zwykła, bez pomiaru mocy. No i jeżeli chodzi o tył roweru, mamy jeszcze karbonową sztycę z AliExpress, którą załatwił mi Ryszard. Sztyca ważąca około 120 gramów, więc mega lekka. No i siodło Pro, które też już w moim poprzednim rowerze się pojawiało. To jest model Falcon. Taki bardzo prosty, jeżeli chodzi o kształt, pasujący mi do dość agresywnej pozycji, jaka jest za kierownicą tego roweru. Całość roweru z koszykami na bidony karbonowymi, już z pedałami, z mocowaniem do licznika na kierownicy wyszła około 8,6 kg, więc nieźle.
Aczkolwiek waga nie była tutaj priorytetem, nie była czymś, nad czym skupiałem się najbardziej. Bardziej mi chodziło o to, żeby wykorzystać jak najwięcej części, które miałem i żeby ten rower mi się po prostu podobał, no i żeby też trochę przyoszczędzić na pewnym etapie. Detale, dopieszczanie to będzie coś za jakiś czas. Natomiast myślę, że jest tutaj potencjał jeszcze na zbicie przynajmniej 300 gramów. Koła mogłyby być trochę lżejsze, chociaż też bez przesady te koła ważą około 1420 gramów, więc są lekkie, umówmy się, na standardy przeciętnego człowieka i moje możliwości. To jest oczywiście tubeless, jeżdżę na mleku. Korba to jest kolejny element do zrzucenia trochę masy. Na siodełku można by zrzucić, na kokpicie, na mostku też jest potencjał jeszcze do zrzucenia, więc tutaj spokojnie myślę, że 8,2 kg to jest temat do zrobienia bez jakichś takich kosmicznych wydatków finansowych. Oczywiście korba i stona to nie są tanie rzeczy, ale generalnie rzecz biorąc bez pakowania się w jakieś koła ENVE czy może od razu lightweight da się to jeszcze trochę z masy zejść. Jak to jeździ? Bo to pewnie dla wielu osób jest tutaj kluczowe. Projekt, który był budowany pod kątem, nie wiem, jakiejś fantazji, wyglądu. Byłem sam ciekawy, jak to wyjdzie. Wiecie, jak to jest? Po prostu to jest coś, co jest projektem. Jeżeli mówimy o słowie projekt w takim rozumieniu, że tworzymy coś z czegoś i nie jesteśmy pewni tego, co wyjdzie, to to na pewno jest projekt, bo wzięliśmy geometrię, która mi bardzo pasowała, ale musieliśmy ją przenieść na stalową ramę, a pewnie każdy wie, że stal ma zupełnie inne właściwości niż aluminium. W związku z czym byliśmy ciekawi, jak ta geometria się zachowa w takim rowerze, co się z tego wszystkiego poukłada i poklei. I muszę przyznać, że na tym rowerze zrobiłem już sporo ponad 1000 km. Też taka była idea, żeby zanim nagram ten film na tym rowerze pojeździć i go poznać, żeby móc wam o nim coś więcej opowiedzieć. I wyszło dokładnie tak, jak tego po prostu chciałem, bo mamy rower, który łączy elementy współczesne, jeżeli chodzi o charakterystykę jazdy. Czyli mamy dość sztywny kokpit, mamy sztywne koła, mamy sztywne osie, mamy mocne hamulce, a przy tym wszystkim mamy ramę, która jest na tyle sztywna, że nie przeszkadza, jeżeli chodzi o taką płynną czy dynamiczną jazdę, a przy tym wszystkim te właściwości stali naprawdę są odczuwalne. Myślę, że ciężko jest to tłumaczyć komuś, kto nie jeździł nigdy na ramie stalowej, ale naprawdę kiedy wpadamy na jakąś dziurawą nawierzchnię i na dziury, to ta rama jedzie po prostu inaczej. Ona się przetacza po tych dziurach, to nie jest tak, że ona wam zamienia każdą drogę w dywan i w ogóle nie odczuwacie nierówności, ale faktycznie zwłaszcza jakieś takie pęknięcia asfaltu, małe nierówności są w taki specyficzny sposób filtrowane i mamy poczucie, jakbyśmy jechali bardzo ciężkim samochodem po nierównościach. Po prostu jest tak, jakbyśmy byli troszeczkę od tych nierówności oddzieleni i to jest coś, co jest naprawdę niesamowite w ramach stalowych, co trzeba lubić i oczywiście, że da się zbudować rower lżejszy, szybszy, sztywniejszy, za często mniejsze pieniądze, ale są pewne cechy stali, które naprawdę, jeżeli chodzi o jazdę, są wyjątkowe. No i kolejną rzeczą jest wygląd. Wiem, że nie każdy to lubi, bo mamy rowery aero, mamy różne style i koncepcje budowy rowerów, które też są fajne i są zupełnie inne, więc mogę zrozumieć, że ktoś, kto lubi mega rozbudowany wizualnie rower aero, może być zupełnie odrzucony od takich cienkich rurek i roweru, który w wielu elementach wygląda jak sprzed 40 lat, ale nie ukrywam, że mi się to podoba.
I prawdopodobnie w końcu mi się udało dojść do tego momentu, w którym mogę powiedzieć o jakimś rowerze, że ja go zostawię sobie po prostu na zawsze. W sensie być może za rok tu się wszystko zmieni, może wpadnę na pomysł, że zmienię w nim koła na jakieś super niskie stożki, że dam tutaj może zintegrowany kokpit, a może wręcz przeciwnie dam aluminiowy kokpit, może dam siodło Brooksa, albo zmienię coś jeszcze innego, coś przemaluję. To są tysiące koncepcji, które mogą gdzieś się tam zmieniać, ale z samej bazy, jeżeli chodzi o ramę, jestem bardzo zadowolony. Po pierwsze z jakości tego, jak Bąbel wykonał tę ramę, bo naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń do powłoki lakierniczej, do tego, jak to wszystko jest połączone, do tego, jak to jeździ, jak to było wszystko razem zestawione. Wiem nawet, że Bąbel poprawiał powłokę lakierniczą widelca, bo uznał, że połysk fabryczny widelca nie odpowiada temu, co się uzyskuje samemu lakierując w lakierni ramę. Więc naprawdę dużo tutaj było detali włożonych i pracy w to, żeby ta rama dawała klientowi finalnemu poczucie, że to jest coś wyjątkowego, nie tylko dlatego, że ma inny kolor, ale też, że znamy każdy szczegół budowy. Wiemy, ile pracy było włożone, ile pomysłu było włożone w różne niuanse i detale związane z tym rowerem, więc może sobie sam to sugeruję, jeżdżąc na tym rowerze, że jeździ mi się na nim tak dobrze, ale znając historię roweru, wiedząc, że został stworzony właśnie w oparciu o twój pomysł, twój projekt i jeszcze finalnie została w nie włożona praca konkretnego człowieka, którą tą pracę ty możesz widzieć i możesz tego człowieka poznać, to naprawdę wpływa na to, jak taki rower finalnie odbieramy. Bardzo jestem ciekawy, co wy w ogóle sądzicie o tym rowerze. Napiszcie w komentarzach, co w ogóle sądzicie o stalowych rowerach. Czy to dalej ma sens? Czy podobają się w ogóle wam takie rowery o klasycznych ramach? Czy jednak ta nowoczesność z karbonem, z aero, z tymi wszystkimi nowinkami to jest coś do was przemawia bardziej? Jeżeli chodzi o cenę tego framesetu, w zasadzie samej ramy, no to wszystko zależy też od tego, jak sobie to skonfigurujecie, bo wbrew pozorom rama stalowa w Karambie to nie jest po prostu rama stalowa, bo możecie wybierać, jakie chcecie mieć rurki, które są tańsze, droższe, lżejsze, inaczej wyglądają. Są różne techniki łączenia. Ta technika łączenia rurek nie jest najlżejszą w przypadku tej ramy. Tu można było też na łączeniach trochę z wagi zbić, więc wszystko to może się kręcić koło 5, 6, ponad 6 tysięcy złotych za frameset, czyli jeszcze za widelec karbonowy, który też w Karambie Wam dobiorą, również z oferty jakiejś zewnętrznej firmy. Nie jest to oczywiście Chińczyk, mamy tam widelce między innymi Columbusa, więc naprawdę karbonowe widelce z wysokiej półki da się tutaj też dobrać, więc cały taki frameset można sobie zbudować. Czy to dużo, czy to mało, każdy oceni sam. Moim zdaniem, zwłaszcza w obecnej sytuacji na rynku, patrząc po tym, ile kosztują fabryczne framesety karbonowe, czy nawet wspomniane aluminiowe, to tego typu ramy są całkiem ciekawą opcją.
Ale trzeba pamiętać o siłach przerobowych, bo decydując się na taki rower też trzeba po pierwsze pomyśleć. Oczywiście w Karambie Wam mogą pomóc z doborem geometrii, stworzeniem czegoś, jeżeli nie macie pojęcia, na czym chcecie jeździć, ale też czas oczekiwania naprawdę potrafi wynosić i rok na taką ramę, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. I wydaje mi się, że tego typu rowery, tego typu ramy to jest najlepsze rozwiązanie dla kogoś, kto już jest w jakiś sposób rowerowo świadomy, czyli zjeździł ileś tam rowerów, ma jakiś pomysł, wie czego chce, wie co lubi i chciałby to zrealizować w konkretnym projekcie. Długi ten odcinek dzisiaj jest, wiem, że się rozgadałem, ale myślę, że część z Was, która śledziła ten projekt, która śledzi ten rower, wie, że ten rower jest dla mnie rowerem w dużym stopniu wyjątkowym, unikalnym, który kosztował mnie też dużo zaangażowania intelektualnego, żeby przemyśleć co, jak i po co, więc cóż, tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzach, co Wy o tym wszystkim sądzicie. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tego roweru, to piszcie w komentarzach, a na tym kanale pojawi on się jeszcze wielokrotnie, bo jak pewnie wiecie, jeżdżę na nim ostatnio cały czas na szosie. Był w Abruzji, był ze mną w Apeninach, był na ostatnich wszystkich wyjazdach szosowych, więc pewnie za jakiś czas będą się na nim pojawiały testy różnych części, coś będę zmieniał, więc będziemy tutaj wracali do tego tematu przy okazji różnych modyfikacji. Więc dzięki za dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie, że jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, to oczywiście napiszcie, postaram się odpowiedzieć. Dzięki, hej!